Cześć, witajcie na kanale Q21. Ja mam na imię Paweł. Przyszedł czas na trzeci odcinek naszej serii, w której porównujemy platformy streamingowe. Rozmawialiśmy już o Spotify'u, o Tidalu, a dzisiaj, tak jak zapowiadaliśmy od samego początku, będziemy rozmawiać o Apple Music. Z Apple Music ja sam osobiście korzystam i uważam, że w tym momencie, przynajmniej dla mnie, jest to zdecydowanie najciekawsza opcja z platform dostępnych w Polsce. Tak więc omówmy ją i przejdźmy od razu do rzeczy. Tak więc tradycyjnie już jak co tydzień znajdujemy się w tym momencie w aplikacji na macOS, to jest Apple Music, czyli tak naprawdę można powiedzieć domyślna aplikacja dla systemów od Apple'a. I teraz tak co tydzień omawiamy. Trzeba wejść sobie tutaj w ustawienia i najważniejsze informacje, które nas interesują, to jest oczywiście Audio Quality. Macie tutaj znaczek Lossless Audio, czyli bezstratna jakość, to jest bardzo ważne, ale zobaczcie tutaj, to jest High Res Lossless. I w porównaniu do Spotify i do Tidala, Apple Music posiada nie tylko pliki bezstratne, ale też pliki wysokiej rozdzielczości do 24 bitów i 192 kHz. Tak więc już na samym papierze Apple zdecydowanie demoluje, że tak powiem, tą konkurencję, którą wcześniej omawialiśmy, oferując prawdziwe hi-resy. Macie tutaj też takie opcje jak na przykład Crossfade Songs lub Sound Enhancer. Ja to oczywiście wyłączam. Crossfade Songs służy do tego, że kiedy kończy się ten utwór i przechodzi w drugi, to nie ma po prostu, ten pierwszy utwór nie dochodzi do stopu, nie ma tej pauzy i nie zaczyna się kolejny, tylko te utwory, że tak powiem, przechodzą między sobą. Jak ktoś lubi, to oczywiście można to włączyć. Macie też opcję Sound Enhancer, oczywiście wyłączcie to, no bo to jest sztuczne podbicie dźwięku i tak naprawdę no to niby high, niby low, ale to tak naprawdę nie ma żadnego sensu bytu wśród audiofili, tak więc tutaj najważniejsze, wyłączacie tą opcję. Apple Music oczywiście oferuje też format Dolby Atmos, tak więc jeżeli macie system wielokanałowy z Atmosem, możecie się pobawić. Ja akurat słucham tylko na słuchawkach, tak więc Dolby Atmos wyłączyłem. Oczywiście ta opcja przechodzi przez słuchawki, ją da się włączyć, ale ten dźwięk jest troszkę dziwny, tak więc mi się to nie podoba. Ja raczej wolę taki tradycyjny po prostu dźwięk stereo na słuchawkach, tak więc ja mam zawsze Dolby Atmos wyłączone. No i tak, sprawdźmy sobie jak co tydzień, że tak powiem, layout i wygląd ogólny aplikacji. Mamy tutaj troszkę, wygląda to faktycznie inaczej niż Spotify i Tidal, ale tak jak mówiłem przy okazji odcinka tydzień temu, mimo wszystko obsługuje się tą aplikację bardzo ponownie. Mamy oczywiście pasek do szukania. Jak wejdziemy sobie w artystę, no to mamy Top Songs, Albums. To wszystko jest takie same, tak jak już mówiłem, więc powtórzę to jeszcze raz. Na pewno jeżeli szukacie aplikacji najwygodniejszej do obsługi, to wybierzcie jakąkolwiek, bo one są tak samo łatwe w obsłudze. Aczkolwiek duży plus dla Apple Music za czytelność, za spójność designu z resztą systemu macOS i na to, że po prostu ta aplikacja jest ładna. Nawet te kafelki tutaj po prostu mają ciekawy design. To nie jest takie szare na przykład jak w Tidalu. Jest tutaj więcej koloru i tak naprawdę jeżeli chodzi o używanie aplikacji Apple Music, to ja sobie ją bardzo chwalę, bo raz, że jest czytelna, a dwa, że jest po prostu, no subiektywnie, bo subiektywnie, ale ładna.
I tutaj przechodząc do dźwięku, Apple Music deklasuje Spotify'a i Tidala wśród użytkowników oczywiście macOSa, jeżeli chodzi właśnie o jakość. Mogłoby się wydawać na papierze, że różnica między lossless na Tidalu a Hi-Res lossless na Apple Music nie będzie aż taka znacząca, aczkolwiek no Apple Music gra dużo, dużo lepiej. Przede wszystkim, tak jak mówiłem w tamtym tygodniu, dla mnie Tidal brzmi trochę sztucznie, troszkę zbyt wyostrzony jest, jakby troszkę za bardzo się starał brzmieć ultra detalicznie i ultra rozdzielczo, gdzie Apple Music, posiadając bardzo wysoką rozdzielczość i detaliczność, ma po prostu naturalną barwę, taką barwę, której chce się słuchać. Ja bym powiedział, że Apple Music to jest jakość, no, Tidal, nawet lepsza jakość niż Tidal i to zdecydowanie, plus barwa Spotify'a, co powoduje, że Apple Music po prostu słucha się przyjemnie. Tak naprawdę Apple Music spowodował, że ja niemal przestałem słuchać plików, ponieważ oczywiście mam swoją bibliotekę plików na PC-cie w domu zbudowaną przez wiele, wiele, wiele lat, aczkolwiek Apple Music oferuje już naprawdę tak wysoką jakość tej muzyki, że zazwyczaj już mi się nie chce włączać PC-ta tylko po to, żeby posłuchać muzyki, tylko mam DAC-a wpiętego właśnie w MacBooka albo po prostu używam słuchawek bezpośrednio i jestem zadowolony z tej jakości. I tak naprawdę pliki, dobre pliki albo nawet DSD-ki grają dalej troszkę lepiej niż Apple Music, ale ta różnica jakości została bardzo, bardzo, że tak powiem, zbliżona i nie ma już takiego przeskoku. Tak więc jak jeszcze kilka lat temu pliki po prostu deklasowały streaming, tak w tym momencie ja, porównując Apple Music z plikami, no jestem zadowolony z Apple Music i tak naprawdę w większości przypadków nie czuję potrzeby włączania peceta i słuchania flaków. Oczywiście największym minusem Apple Music jest brak wsparcia streamerów. Czyli jeżeli wasz komputer jest źródłem muzyki, na przykład macie zestaw słuchawkowy i MacBook stoi na biurku, jest podłączony do DAC-a wzmacniacza słuchawkowego i po prostu przy nim siedzicie, to tak naprawdę to jest idealne rozwiązanie, bo to jest super. Ale jeżeli chcielibyście używać Apple Music w systemie stereo, no to musicie zwrócić uwagę, że nie będziecie mieli tam takiej funkcjonalności jak Spotify Connect i Tidal Connect w wersji Apple Music, bo taka nie występuje. I tak naprawdę oczywiście możecie wysyłać muzykę przez AirPlaya, ale AirPlay nie jest najlepszy, jeżeli chodzi o jakość. Tak więc raczej Apple Music pozostawiamy jako najlepsza opcja dla osób, które po prostu korzystają z komputera lub z telefonu. No właśnie, nie może być za dobrze dla wszystkich tych, którzy używają streamerów i pełnej funkcjonalności sieciowej w waszym systemie stereo. Dalej Tidal raczej będzie w Polsce najlepszym wyborem z uwagi na po prostu wygodę obsługi. Jeżeli wam się chce wstawać na przykład co kawałek albo budować sobie playlisty, puszczać się na laptopie przy na przykład stoliku audio i po prostu do niego nie podchodzić, w porządku. No mi by się nie chciało, tak więc takiej funkcjonalności tutaj nie przewidział producent, że tak powiem, albo po prostu znając Apple'a, nie chcą nam dać takiej funkcjonalności. Tak więc zdecydowanie, zdecydowanie jest to największy minus Apple Music.
Jeśli chodzi o bibliotekę muzyczną, ja nie widzę absolutnie żadnych braków. Wszystko, czego słucham na Apple Music jest. Jeszcze się nie spotkałem z tym, żeby czegoś nie było, żebym czegoś nie znalazł, tak więc znowu, tak jak mówiłem ostatnio, te biblioteki są bardzo porównywalne i to po raz kolejny nie jest element, który powinien decydować o wyborze portalu dla Was. Oczywiście Apple Music też oferuje miesięczny, bezpłatny okres próbny dla wszystkich tych, którzy chcieliby sobie tej aplikacji spróbować. I przede wszystkim Apple Music dla jednej osoby kosztuje 22 zł, czyli tak naprawdę połowę tego, co kosztuje Tidal z Masterem, a brzmi to lepiej niż Master. Tak więc tutaj o dziwo Apple Music nie jest najdroższy, a wręcz można powiedzieć, że jest najtańszy jak na to, co oferuje. Więc tutaj odeszli od swojego standardowego podejścia, że może jest drogo, ale jest też dobrze. W tym przypadku jest bardzo dobrze i wcale nie jest drogo. Tak więc jeżeli chodzi tutaj o cenę Apple Music, zdecydowanie duży plusik i bardzo fajna zaleta. Na sam koniec trzeba wspomnieć o tym, że oczywiście Apple Music jest, że tak powiem, dedykowany dla osób, którzy mają albo komputer, albo telefon od Apple'a, ponieważ używanie Apple Music na PC czy na telefonie z Androidem nie jest aż takie po prostu fajne, aż takie wygodne jak na właśnie urządzeniach od Apple'a. Tak więc jeżeli tutaj jesteście użytkownikami właśnie Windowsa albo Androida, raczej bym kierował się w stronę Tidala, może Qobuza, jeżeli na przykład nie mieszkacie w Polsce. Wciąż czekamy na Qobuza w Polsce, moim zdaniem to jest największy konkurent Apple Music i nawet aplikacja, która po prostu go zdetronizuje, jak tylko do Polski wejdzie, no ale tak naprawdę czekamy lata, lata i to się nie wydarza. Aczkolwiek jak tylko Qobuz do Polski wejdzie, zrobimy odcinek taki update'owy, żeby Was o tym poinformować i szybko go zrecenzować, jak to wygląda. Oczywiście Qobuz ma jeszcze jedną gigantyczną zaletę razem z Tidalem, czyli pełna integracja z Roonem. Odcinek o Roonie właśnie niedługo się u nas na kanale pojawi, tak więc jeżeli nie wiecie, o co chodzi, to jeszcze chwilkę i Wam wszystko wytłumaczę. Apple Music oczywiście z Roonem nie funkcjonuje, tak więc to jest jakby kolejny minus tej aplikacji. No tak jak wszystko od Apple'a, oni muszą zrobić to po swojemu i pozamykać nam wszystkie drogi na jakieś tam funkcjonalne rozszerzenia i tak dalej. Aczkolwiek no jakości dźwięku Apple Music nie można odmówić, bo ona jest naprawdę fenomenalna. I tak naprawdę w tym momencie ta aplikacja spełnia wszystkie moje oczekiwania i jest to mój wybór i tak naprawdę w ogóle nie zastanawiam się nad tym, żeby ją zmienić, chyba że właśnie do Polski wejdzie Qobuz.
I to by było na tyle, jeżeli chodzi o Apple Music. Serdecznie dziękuję za obejrzenie tego odcinka, ale mamy dla Was jeszcze niespodziankę, ponieważ na tym ta seria się nie kończy. Zrobimy jeszcze odcinek o Roonie, czyli co to jest, dlaczego warto, o co chodzi i tak dalej, i tak dalej. Już niedługo na naszym kanale, a tymczasem ja się z Wami żegnam i do zobaczenia. Na razie.